Rafał, robisz coraz większą karierę jako mister Polski. Co prawda nie udało się zostać misterem światowym, ale byłeś blisko.
No, czy ja wiem, czy coraz większą karierę, no staram się cały czas iść do przodu w tym, co robię, staram się cały czas brać udział w jakichś fajnych, ciekawych wydarzeniach. Właśnie takim jednym z nich był Mister World, gdzie udało mi się również zająć fajne, historyczne dla Polski miejsce, bo jeszcze żadnemu Polakowi nie udało się zdobyć top 10. Mi się udało nawet przyjechać z Misterem World Talent, więc niesamowita frajda z tego powodu. Wydaje mi się, że ten wyjazd zaliczam do bardzo udanych i będę go miło długo wspominał.
A kto wymyśla twoje stylówy?
Oj, stylu, no na co dzień sam się ubieram. Nie ukrywam, że zaciągam się rady, przychodzę do porady do mojego znajomego, który również stylizuje Rafała Maślaka, bo wiem, że jest to osoba, która jest tego godna, po prostu by jej pytać, by się dowiadywać od niej, dostawać cenne wskazówki. Gdy są ważne wyjścia wieczorne, oczywiście zawsze dopytuję się, bo wiem, że moje doświadczenie w stylizacjach jeszcze nie jest na tyle wysokie, by móc eksperymentować, ryzykować przy ważnych wydarzeniach, ważnych wyjściach. Na co dzień staram się brać luźno, więc wydaje mi się, że każdy z nas tą umiejętność ma. Jeden ma może w większym stopniu rozwiniętą, drugi może w mniejszym, ale wydaje mi się, że na co dzień można eksperymentować. Nawet wiadomo, im jak jest ważne wyjście, trzeba spróbować jakieś rady od kogoś, kto się po prostu zna i zawsze staram się w ten sposób działać.
Lubisz ćwiczenia różne tutaj takie aerobowe, wyczynowe. Czy z tym wiążesz swoją przyszłość?
Nie ukrywam, że jest to sport, który zawita w moim życiu i zadomowił się już na dobre, że tak powiem. Ćwiczę w każdej wolnej chwili. To jest to coś, co pozwala mi się oderwać od rzeczywistości. Przychodzę na taką salę i zapominam o wszystkich problemach. Po takim treningu czuję, że żyję i wydaje mi się, że to wszystko, co się wokół tego sportu dzieje w moim życiu, powinno trwać jak najdłużej. Jest to coś, co daje mi niesamowitą energię, motywację, więc jest to mój motor napędowy, więc chciałbym, żeby to trwało jak najdłużej. Chciałem powiązać z tym przyszłość, bo byłoby to coś pięknego, gdybym po prostu robił w życiu to, co kocham. Jednak wydaje mi się, że to jest też, to jest tylko sport. Jedna kontuzja może wiele zmienić, więc trzeba mieć zawsze plan B. I wydaje mi się, że połączenie dwóch fajnych aspektów, które chciałem w życiu robić, to byłoby coś pięknego, coś, co bym chciał, więc zobaczymy, czy się uda. Ja jestem takiego zdania, że chcieć to móc, więc dlatego staram się tak robić.
Rafał Maślak od czasu do czasu opowiada, co dostaje od swoich fanek, fanów. Często są to jakieś tam erotyczne zdjęcia, filmiki. A co ty dostajesz?
A zawsze, kiedy jest to dość kontrowersyjna wiadomość, to staram się odwrócić ją w żart i zawsze tak robię, więc wydaje mi się, że to jest to fajne, że ma się do wszystkiego dystans. Kiedyś taki nie byłem, kiedyś bałem się po prostu odpowiadać na takie wiadomości, teraz już czasem obracam to wszystko w żart, mam duży dystans i bardzo się cieszę, że właśnie to jest jedna z kolejnych barier, o których mówiłem, które udaje mi się przełamać.
A co było najbardziej takiego kontrowersyjnego, co dostałeś? Będę drążył trochę ten temat.
Dostałem propozycję Zrobienia czegoś w zamian za iPhone'a 6. I o tym zresztą wielokrotnie pisałem na moich social mediach. No było to, tak, od faceta było to dość dziwne dla mnie, ponieważ ja wywodzę się z miejscowości, z miasta, co prawda dużego miasta, ale w którym nie ma takiego czegoś na co dzień, a jeżeli coś takiego się pojawia, to szybko jest po prostu, że tak powiem, tępione.
Od faceta, tak?
U mnie było to tak, że po prostu kiedy dostałem tę wiadomość, byłem zszokowany, bo było to dla mnie coś nowego, czego jeszcze nie rozumiałem. Ciężko było mi to po prostu zinterpretować. Zresztą podzieliłem się z tym z moimi obserwatorami, którzy też po części tego nie zrozumieli. Jednak obróciłem wszystko w żart, więc wydaje mi się, że też to było był to swego rodzaju fan. Każdy tak to odebrał i no i nic, no. W każdym bądź razie iPhone'a 6 dostałem, ale już nie od tego pana, bo udało mi się w inny sposób, <laughs> więc bardzo się z tego powodu cieszę.
Taki bardziej moralny, rozumiem.
Tak, bardziej moralny.